Zapraszamy Was na wspaniałą podróż do świata magii i baśni. Do świata czarodziejskich opowieści. W kolejnym odcinku Piotruś Pan. Jak zawsze bajkowe kolorowanki, zagadki, rebusy, zawiłe labirynty, konkursy z nagrodami, czarodziejskie sztuczki, no i oczywiście magiczny prezent od Maćka Pola.
Czarodziejskie opowieści. To, co dzieci lubią najbardziej. Co miesiąc w twoim kiosku.
Dzień dobry, nazywam się Maciek Pol i witam wszystkich entuzjastów czarodziejskich opowieści i sztuk magicznych. Do kasety dołączyliśmy taki sznurek. Na razie jest to zwykły sznurek, ale kiedy wypowiemy czarodziejskie zaklęcie Simsalabim Apsik, popatrzcie, wypowiadamy zaklęcie Simsalabim Apsik, dmuchamy i na sznurku w okamgnieniu pojawił się ten oto czarodziejski węzełek. Teraz zapraszam do obejrzenia filmu, po którym czarodziejska lekcja, na której nauczymy się, w jaki sposób jedną ręką zawiązać taki czarodziejski węzełek na sznurku. Zapraszam.